Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Te słowa, które zna każdy z nas, to najpopularniejsze, można powiedzieć, słowa z Ewangelii, które często powtarzamy, mówiące o trzech bardzo ważnych prawdach naszego życia. Bo nasze życie to droga, droga, która ma prowadzić do Jezusa i po której trzeba iść. I przy tej drodze zawsze stoją drogowskazy, które pokazują nam, jak iść. I tym drogowskazem przede wszystkim pierwszym jest prawda. Prawda o Tobie, prawda o mnie, prawda płynąca ze Słowa Bożego. I gdy będziemy iść po tej drodze w prawdzie o sobie, w prawdzie o nas samych, to osiągniemy największą nagrodę, którym jest życie wieczne.